Pracę nad logo Wrocławia jako Europejskiej Stolicy Kultury dwa tysiące szesnastego rozpocząłem od uważnej lektury regulaminu konkursu. Przy punktach opisujących merytoryczne i techniczne wytyczne wypisałem najważniejsze moim zdaniem hasła, a przy nich synonimy, pierwsze skojarzenia, jakie przychodziły mi na myśl. W kampaniach wizerunkowych miast często wykorzystuje się znane obiekty architektoniczne, jak chociażby gmach opery w logo Sydney. Co uderzyło mnie od razu, gdy przyglądałem zdjęcie wrocławskiego ratusza, to litera W wpisana w spady jego późnogotyckiego dachu. Literę W znalazłem również na rewersie halerza miejskiego sprzed ponad pięciuset lat. Stąd też W i w moim projekcie. Ponieważ projektując kieruję się zasadą mniej znaczy więcej, za formę godła, a tak nazywa się część graficzną logotypu, wybrałem piktogram. Pierwszym skojarzeniem przy haśle stolica była korona, w domyśle królewska pieczęć. Niemniej istotny był dobór kroju czcionki. Właściwie użyty, na równi z grafiką decyduje, czy logo jest współczesne. W swoim projekcie zastosowałem krój miso, autorstwa szwedzkiego architekta Martina Nettelbladta. Głównym zadaniem logo Wrocław, Europejska Stolica Kultury, jest promocja tak miasta, jak i kraju. Istotnymi dla mnie inspiracjami w tym kontekście były znaki promujące Kanadę i Peru. Stworzenie znaku, który identyfikowałby miasto i kraj, był czytelny pod każdą szerokością geograficzną i jednocześnie u wszystkich wywoływał podobne i pozytywne skojarzenia, wymagało połączenia w jedną formę kilku różnych symboli. Stąd w moim projekcie odniesienia do barw i godła narodowego i do etosu solidarności.